I feel creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel?
Irazael, a to jest już 19 filmik z Terrarii, to zaczynajmy. Właśnie gra się zbagowała, no i mamy dwie takie maski. No nie graliśmy, gra się sama zbagowała jakoś. Nie wiem.
I tylko wszedliśmy. I się skoczy raz.
No właśnie. No i ja właśnie źle włączyłam, no i się zbagowała.
No i się zbagowała, fajnie.
No.
No bo będziemy rozębacia obcy.
No. Ha.
Ale myślałem, że był on głowę.
Chwila. A ogólnie... Daj mi te deski, to ja ci ten dżunowy stworzę, wiesz.
Mam 107.
Daj.
Okej, wszystkie.
Daj, rzuć.
Proszę.
Okej. Tworzę ci ten dżunowy kilof. On jest słabszy. To ja dla siebie.
Daj mi na chwilę go.
Go, proszę.
Meteoryt można gdzieś wykopać.
Tak, meteory? A no to rzuć mi ten dżunowy. A ja ci dam ten. Dobra.
Lejt ma 9 zamiast.
Chwila. Chwila, weź tam na chwilę i rzuć mi. Jeszcze raz.
Jaki?
No. Za tobą.
Nightmare?
Tanjonowy. Za tobą. Weź go, daj mi.
Ale mi się czy nie trochę da.
No i, no dobra. Ja mam usłabiony. Ej, dobra, chodź, idziemy kopać.
Zaczekaj. A ja te... Okej. Ale też trochę może dzisiaj połowimy.
Dobra.
Znaczy ja połowię, no bo ja mam przynęty. Wędkę. A nie, ty masz dobrą chyba.
Ej, dobra, chodź. Nie trzeba nam pochodni, no bo ja mam ten. Powiedzmy, że to się nazywa Orbita, Shadow Orb. Dobra, chodź.
Orbita to jest przecież droga.
No dobra, ale chodź.
Nie no, okej.
Ja to nazywam Orbita, chodź. Do kopalni.
Shadow Orb. Shadow Orb.
Ja idę kopać.
Jest Nightmare. Okej, ten monster był Nightmare.
Dobra.
Jakiś kawałek. Chwilę.
Dobra, to chodź na sam dół.
Okej, idziemy. Idziemy kopać.
Dobra, no my planujemy się dokopać do piekieł.
I zobaczyć zło of lewo.
Myślę, że jesteśmy prawie przygotowani. Jeszcze zrobimy sobie hellstone'owe rzeczy.
A ja zobaczę w końcu, jak się tworzy przydawka Skeletona Prima, no bo my wcześniej trochę tak myśleliśmy, jak się robi.
No.
Pamiętam, że jakiś duszek trzeba.
Uważaj.
Ach, umarłem. Zabiłem się.
A ja słyszę zioma.
No ja też.
Ej, gązek. Gdzie jest gązek?
Nie wiem.
Chodź tu.
Uważaj.
Bo prawie go zabiłam.
Aha.
Chodź tu hit zioma. Czekaj. O ja.
Ale nie postawiaj pochodni, bo ja mam tego, wiesz, orba.
Wiem, ja nie postawiam.
To poczekaj.
A ja mogę i tak oświetlać gwiazdą.
Mhm. Tak, gwiazdą?
No.
Ale to słabo się oświetla.
11 godzina.
Chwilę, ja mam źle słabo wezmę dla słuchawki, poczekajcie.
Ja mam maskietbale.
No dobrze, już jestem, chyba.
Mam 40 maskietbalów.
Tak?
No.
40?
No.
Muskiet balów?
No.
A skąd?
Nie wiem.
No to dawaj, bo ja muszę jechać do tego, do mojego muszkietu.
Ja tutaj na ciebie czekam.
Mhm. Chwilę, poczekajcie.
I się nie mogę doczekać.
Aha, dobra. Ja
Już wejdę, to zbieram się pajęczyny.
przyjdę. Jeszcze jakaś muzyka się włączyła inna.
O, widzę na mapie twoją paskę.
Dobra, rzucaj, już rzucaj.
O!
Ja złapię.
3, 4, tak. Proszę.
O, dobra, a ile to... Uważaj, chwila, ja go zabiję tym, okej? Bo ja chcę... Ach, nie trafiłem. Uważaj. Chwila. Uważaj. Jest, załatwiony.
50!
No.
To critical.
Uważaj, drugi.
Padł. Do ciebie jeszcze dam.
Tak.
Nie wiedziałem, że muszkiet jest aż tak silny.
Dobra, pokonany, chodź. Ja umbrellą.
O, mam gold coina swojego. Nawet mam 4.
Hej, dobra, chodź, chodź ze mną. Chodź, ja mam orba.
Ja sobie go będę trzymał.
Okej. Dobra, no to kopiemy. O, tam.
Chodź za mną.
Ej, to już na górze jest. Dobra, bierz kopra.
Ło, jak szybko to kopię.
No, widzisz. Mhm. Twój jest very fast, a mój jest fast speed. O, ja mam jaskinię.
I mój ma speed.
A mój ma speed. Ej, o, jest lead. O, pełno kopra. Nie.
I mój ma dobry.
Uważaj. Łap, flarę. Ok.
Może się ziomek mój mi sobie zjeść łapkę. O!
O, ja widzę coś na dole chyba.
Czyżby to mógł być dungeon kolejny? Na siekierę swoją?
No, na siekierę twoją.
Ja też lubię ścinać, ale to już masz drogą. To na moją.
A ja lubię budować. O, ktoś umarł, widzę. O, jest lead.
Ja sobie też kopię.
Ło, jaka jaskinia u mnie. Chodź do mnie szybko.
Ja kopię lid.
Ło, ej, jest dungeon u mnie. Dungeon.
Idę.
Spadaj, uważaj.
O!
Dobra, oświetlaj też. O, tam jest, widzisz, dungeon.
Zaczekaj. Bo mi coś tutaj...
Dungeonor. Mam Tungeonor.
Dungeon. O!
Dobra.
Endstone'u.
Chodź, dobra, szybko. O, tam jest dungeon. Dobra, ej, daj mi Nightmare, okej? Kill off. Na razie.
Ja tam się dokopię.
Dobra, no to ty się dokop. Ja idę walczyć.
Ja tylko muszę sobie
O, jest lead.
O, ja Big Leon wtedy nie. Mouse nie. Yellow Mushroom nie. Stolik dla ciebie będzie. O, ten pies jest. O, jest, jest na górze. Jestem ja zonem. Bo ja się zboża tego fajnego materiału ekstra.
O, ile tego jest tam.
Lida? A ja mam więcej fantomów niż Lida.
No. O.
Ja widzisz moje zboże wielkie.
I uwolnisz mnie? A dobra, ja się uwolnię.
Ja się do ciebie już kopię. Ej, a twój Może to wykopać?
Nie, nie może.
Co? Ha.
Dobra, chodź. Chwila, ja tutaj sprawdzam. Tutaj coś jest.
No to idziemy.
Nie ma, nie ma, nie ma. Chodź.
No to ja połączyłem drogi.
Chodź. Tutaj jest, wiem. O, tu jest gold. Ja zbiorę, okej, golda.
No. Speed.
Bo ja mam miejsca trochę. Ło, gold ekstra.
A ja w ogóle uwielbiam no.
A gold jest fajny.
No, aha.
No.
Bo już się aż tak dokopaliśmy, aż do złota.
No. No i, ale nawet dużo tego złota.
No. A ile ty masz złota?
Chwilę, ja ci zaraz powiem, jak skończę. 21.
A ja mam 46 tanzonów.
Aha. Tak, a ja mam Tanjonu 9. Chyba. Ta, Tanjon, łap Tanjon. Łap. Dobra, łap Tanjon, masz?
Mam.
Dobra.
Ja tutaj zamuruję nas. Bo ja mam dużo dirta.
Nie muruj. Dobra, zamuruj.
Tylko jedno.
Dobra, ale szybko kop. O, tam jest.
Ja ci pomogę. To jedno ja robię.
Ła, chwila. Co tam? Nic. O, właśnie oświetlaj.
O, ja tutaj jest.
I ten Shadow Orb jest słabszy niż tamten orb, no nie? Tamten żółty chyba.
Ja tutaj.
Dobra, a ja kopię tu. O, tam. Ja zbiorę leada.
No to jest daję panton.
Okej.
I kopal.
Tutaj jest koper też.
O, dam ci przy okazji lida.
Okej, daj. Ale ja mam wyślę leada 86.
A ja mam 41 kopa na razie.
Ha.
Już mam 40,
A ja mam 86 leada.
48 ja mam. Tego wiesz. Kopa.
O, jest lead. Ja mam 100 leada prawie.
Ja mam prawie
A skrzynki sobie potworzymy.
a ja mam 50 kopa.
Tak? A ja mam 88 leada. O, jest gold. Ja zbieram golda. Ty zbieraj też leada. No bo...
Zaczekaj, no bo mi się zacięła gra.
Dobra. Ej, a daj mi nightmare'owy kilof, a ty będziesz miał tangenowy, okej?
Ale mi się zacięła gra i widzę, jakbyś tu stał.
A już cię nałamali. Nie do końca.
Daj mi dungeonowy.
Ale mi się zacięła gra.
A dobra, a powiedz, kiedy się ci nie będzie zacinała.
Internet jest. To bagi na serwie.
Ja. No.
Nie mam losta, koniec. Bug.
A spróbuj wejść.
Na pewno to mi się uda.
Aha. No i musi mi, wiesz co dać? Ten kill off lepszy.
Dlaczego?
No bo ja dużo, no bo ja go potrzebuję, no bo ty będziesz, wiesz, wychodziło ci będzie. No, o, jestem już bardzo nisko. O, nietoperze są.
Jest lawa?
No, takie lodowe nietoperze są.
No to ja do ciebie spróbuję wejść. Jesteś na lodach.
No. Ło, jak fajnie. Ło, kurczę, gdzie spadłem? Ło, ej, ten taki golem jakby lodowy. Jest serduszko, serduszko.
A gdzie jest ten golem?
Już umarł. Ej, łyżwy.
Bo ja chciałbym mieć.
I chwila. No to ci dam. No to chodź do mnie.
No bo ty masz szybkie buty. Za to.
Chwila, ja muszę tu walczyć na razie. No wyszedł ci.
No to my w jakimś odcinku tutaj skocznie na ciężką. No na... O. No wiesz, że
Dwa gold coiny.
ciągle mi się dzieje rozkonek. Gdzieś miałeś...
Teraz granata. A nie.
Może sobie załóż łyżwy.
O ja nie muszę. O, gold, pełno golda. Pełno golda mamy.
Będziesz bogaty, a to był ten golem.
No. O, tam jest. Mogę to wziąć jeszcze, please.
O, statuetka, tak, pewnie.
Dobra. O, rubin. No, co to? A ja mogę chodzić po wodzie, dobra.
Ej! Ty masz ode mnie o wiele więcej.
No.
Następnym razem to ja dwa razy.
Okej, kolejnym to ty dwa razy.
No to nawet może trzy za to.
Ale ty mi pozwoliłeś to wziąć.
Ja sobie... A te łyżwy ja będę miał.
No do tej łyżwy tak. Ło, ale ile golda. Ja i tak zaraz wracam do domu. Tutaj.
Aha. No to ja... Recall portal.
Recall, a ja nie mam chyba. Nie wiem. Zobaczę, bo jakbym miał, no to było ekstra. No i właśnie nie mam.
Ale można wyjść i wejść szybciutko. A ja będę tam.
No, ale to zaraz. I ja jeszcze wykopię trochę, okej?
Złota.
Goldor wykopię, okej? Żebyśmy mieli goldla. Dużo. Bo ja tutaj jest pełno tego. Ło, za 5 minut odcinek się kończy. Ło, ej, ile tego jest tutaj?
A czego?
No, tutaj pełno jest, zobacz, gold. Pełno w ogóle materiału.
A ja sobie przepalę rzeczy.
Okej, przepal.
O, od kiedy ja miałem demon?
Mhm. Tutaj będę. Tutaj.
Mam 13 sztuczek dungeona już.
Dobra.
Dungeon Ball. Jakiś tam. A tak nie. Ej!
O, dungeon jest.
Zaczekaj, ja sobie zrobię tamten skopa.
Chwilę, jeszcze trochę pokopię, okej? Cały filmik na kopaniu spędzony. No dobra, niech będzie. Wcale nie, szybko to leci bardzo na kopaniu. No nie?
Mhm. A w tym 20. filmiku może się dokopujemy już do piekła.
Mhm. No bo już jestem tak nisko.
Chociaż do lawy.
Ej, weź włącz tarczę niebieską. Zobaczcie, jak nisko jestem.
Ale miałem znowu lost connecta. W ogóle jest internet? Jest. No to coś musiało być z internetem.
Ło.
Okej, wchodzę.
Dobra, i weź włącz tarczę.
Ło. Tyle. No, tyle.
Kurczę, ja zaraz umrę. Ja wyjdę, no i wejdę, okej?
No.
No i tyle będę mógł sztapać, że ja w ogóle będę mógł sobie dużo rzeczy zrobić. Zobaczymy, co już sobie zrobię.
A złoto może sobie zrobić na kilo. A nie, już masz taki.
Fla. No czemu mi nie chce wejść na serwer? A, dobra, wchodzi. Spoko.
Sobie
Okej, dobra. O, ja będę miał tyle rzeczy. O, ratuj, bo ja mam mało życia.
chodź do domu.
Otwórz. Dobra. Ty zamknij drzwi.
No wejdź.
Ja mam no, ja już wszedłem.
Nie.
Ja mam 19 sztapek golda. 19.
Zaczekaj.
I 4 tanjona.
Ej, dasz mi może łódki?
Ale wiesz, ile ja mam sztapek lida? Ja lida to ja mam, wiesz ile?
Nie.
Chwila. Chwila. Lida to ja mam, wiesz ile?
Nie.
51. 51. Lida. Ej, chwila, broń ich, no bo oni chcą się włamać. Ej, no broń ich, bo żelazo. Bo, no, żelazo ma, no.
Ja go obroniłem, tego zombiaka. Widziałeś to?
Dobra. Ej, stworzę, czy to mamy? Nie, nie mamy. Ale ma... Nie, nie mamy. Okej. Okej, dobra. Mam ten zaawansowany crafting. Wiesz?
Nie.
Stworzyłem. Ale i wiesz, ile ja mam sztapek? Z golda mogę też sobie zrobić. Nie wiem, co jeszcze popatrzę.
Co się na tym zaawansowanym robi?
No, zobacz.
O, te statułki.
Aha. Statuetki.
Ja pamiętam, że ich mieliśmy.
Antek, znaczy, Mojen, to dla ciebie. Chodź, no bo zawsze, zawsze mi pomagałeś, no i byłeś dobry. No to proszę. To twój prezent. No, weź coś. Kurczę, no Boże, weź, bo nie masz pełnej ekwi... No.
God X.
O, jeszcze stworzę cooking pot dla nas.
Będziemy mogli gotować zupę?
Tak, tutaj jest.
Ej.
O, dobra. Fajnie, bo ja mam, wiesz ile? Ło, już mam lead barów 13 mi zostały.
My dostaliśmy...
Kurczę.
Czemu nie ma IP?
Czego?
Tutaj nie ma tych napisów i P.
A, no bo one się skasowały jakoś.
I też się skasowało zaawansowanie, ale dobra.
Rubinowy. 8 rubinu nam trzeba. 8.
Do butów.
No do, nie, do tego. Do różdżki. A tam było chyba. Ja mam...
A ja zobaczę, do czego jest ten.
Ej, a ja mam 4 topazu.
A zobaczę, do czego jest kończ koper. Ej, jakbyś miał 8 ametystu, to bym już miał...
Ja mam 4 topazu. Sandgam. Jest topaz. O, no sandgam.
Aj, no Irazael.
Mhm.
Nie robi się przyzwatki, bo są z kolei to na z tego. Kopa.
Mhm.
Zobacz, czy z Lida może.
Ale co z Lida?
Się robi przyzywatkę do bossa.
Dobrze.
Zaczekaj, ja sobie zrobiłem ostatnią.
Ale do którego?
Z kolei to na Prima.
No to ja patrzę. Szukam.
A ja zrobiłem ostatnią statuetkę O. Sobie. Jest?
Aha. Dobra, ale bo ja szukam. No to wiesz.
Jej, o! Niech mi oddają te O.
Chwila. Bo może będzie, nie wiem. Szukam jeszcze. Flower water. Mechanic School jest. 5 irona, rób lida, ok. Bon. Wiesz, co jest bon?
No kości.
No, trzeba 30, 3 Soul Light i 3 Soul Night.
No to daj mi.
Chwila, filmik już jest za długi.
Ups.
No to ja się z wami żegnam. No to cześć.